Nad rzeczką, nieopodal krzaczka, mieszkała Jesteśmy nad rzeczką. W lesie. Jesteśmy z Oskarem nad rzeczką. Taki tu jest strumień.
I nie są dostępne.
Tam jest autostrada. Tam jest jakaś rura. Chyba będzie głęboko.
Co? Bardzo
Stary, patrz, jak tam będzie głęboko. Co?
Jest woda.
No. Butelka płynie. Ta rzeczka i tak jest brudna, spokojnie.
Jest głęboko.
To się nie zawali? Nie, no tu może być głęboko.
Jest bardzo... Oj!
Co?
Widać dno?
Stary, ale jest głęboko. Gdzie ta rzeczka się w ogóle kończy? Idziemy na koniec tej rzeczki?
Nie, bo to będzie długo trwało.
To jest normalnie rzeka jak w Bieszczadach, tylko że na Śląsku.
No i sprawdzimy, jak głęboko.
O kurde. To się zanurzy całe, spokojnie.
Nie, nie, nie cały. Nie, czy głęboko. O, to było! Gdzie wrzuciłeś?
Co?
Patyk. Patyk? Wrzuciłeś tam? Tak. Dlaczego?
Ej, bo ogólnie w sklepie była promocja i to udało nam się wyhaczyć za złoty.
A woda jedno.
Ale poczekaj, zostawmy to na później. Zwiedzanie rzeczki be like. W ogóle znaleźliśmy młodego jeża, ale nie tego prawdziwego. Że nie 4,7. Znaleźliśmy takiego na kredki tam. Tu są nasze rowery, które wyglądają jak porzucone ogólnie. Ej, bo ja ogólnie nie wiem, jak ty myślisz, ale nie wiem, czy ta rzeczka jest naturalna, czy to ze ścieków płynie.
Dla ścieków raczej nie, tylko że z pola.
Z pola? To nie ma źle, bo tu wokół są pola. Jechaliśmy tutaj niedaleko od mojego domu, więc możecie się domyśleć, że...
Takie duże tu jest.
<laughs> Tak. No.
Żadnej cywilizacji.
Tam jest las jakiś. Przyjechanie tutaj ode mnie zajęło nam ile? Z 10 minut? O,
Dyżek po lizaku. O Zabrzu.
To jeżeli chodzi, byliśmy w Zabrzu, to zobaczycie w następnym odcinku, który pojawi się niedługo po tym, bowiem byliśmy w Zabrzu i było... No patologia. Byliśmy w Zabrzu, pojechaliśmy kawałek do Zabrza i ogólnie zobacz, znaleźliśmy tam opuszczony dom i nawet opuszczony autobus. Także zobaczcie sobie filmiki i zdjęcia z Zabrza, a za niedługo pojawi się może jakaś randonautika stamtąd. Jesteśmy w Zabrzu i to jest taka patola. Tam jest, tu jest jakiś opuszczony dom. Tu jest autobus. Tu jest normalnie autobus.
Ale widzowie, tu jest tak głęboko ogólnie teraz. Nie wiem, czy to widać, ale z metr może być. To się tak wydaje niziutko. Rzeczka. Ej, to wygląda jak jakieś krwiste drzewko.
Dobra, daj plastykę.
Po co? Tu jest młody jeżyk. Plastikowy. Oskar, przejeżdżaj go. Rozwali się? Go się nie da zniszczyć. Nie da się. Patrz, no.
O, wystarczy. Ludzie, czekaj, daj.
Patrz, łamałem.
Nie wytrzymam.
O! Dobrze. Rozwalił go na całe kawałeczki. Kurde.